<clears throat> Witam po raz kolejny. Dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty marzec, sieję yy, jęczmień jary z pszenicą jarą. Taka typowo paszowa mieszanka. Z, yy, celowo nie używam od razu słowa mieszanka, ponieważ mieszanka kojarzy się mi za bardzo z owsem, którego nie uprawiam od paru lat w gospodarstwie w ogóle. E, No, dlaczego nie uprawiam? Dlatego, że, yy, że tak powiem, mam z tą rośliną na pieńku. Nie, nie wychodziło mi za bardzo i stwierdziłem, że chociaż potrzebowałem, a, ale jednak stwierdziłem, że wolę, wolę nie, nie kombinować, bo yy, bardzo ciężko jest kupić dobre odmiany i które by plonowały na, na zadowalającym poziomie, dlatego dałem sobie luz po prostu i I tyle. E, dzisiaj chciałem poruszyć tematy e, tego siewu. Opowiem tam do, dokładniej, co tam później. No i może z racji na to, że nagrałem już dwadzieścia filmów, e, parę słów opowiem, parę słów opowiem, powiem e, dlaczego, dlaczego w ogóle nagrywam, e, co mi to daje. No więc zacznijmy może od tematu tego siewu. Tak jak mówiłem, mieszanka jęczmień plus pszenica. E, jęczmień odmiana Soldo. Bardzo mi się sprawdziła parę lat od, i od tego czasu już chyba z trzy lata ją, ją sieję, czy cztery nawet. Pszenica nie pamiętam, chyba Arabella czy coś w tym stylu, ale nie chcę, nie chcę skłamać, także dobrze nie wiem. E, siew płytki, sieję gdzieś około trzy centymetry. Dlaczego taki płytki siew? Dlatego, że zboże im płyciej zasiane, tym lepiej się krzewi. Moim zdaniem i nie traci zbyt wiele energii na wzejście. I jak posiejemy zbyt głęboko jęczmień, to wiadomo, przy kiełkowaniu, przy szpilkowaniu zrobi się żółty, potem na listku ma takie przebarwienie żółte. No, trzeba tego pilnować, oczywiście.
Yy, powiem tak, jak się sieje siewnikiem solo, yy, uprawia się bronami, bardzo trudno jest zasiać za głęboko. Naprawdę bardzo trudno jest zasiać za głęboko. <clears throat> Schody się zaczynają, kiedy drogą ewolucji nabywamy agregat, jeszcze jakiś dosyć mocny ciągnik, wywalamy za głęboko i wtedy jest, jest problem e, typu e, no na pewno to ma później jakieś tam odciśnięcie na, na plonie, także e, dlatego trzeba to, tego pilnować. E, ja sieję jęczmień no jak na nasze warunki, tak mi się zdaje, że w optymalnym terminie, chociaż no kurzy się, kurzy się zasiewnikiem, no to tak powinno być. Do, do jęczmienia moim zdaniem yy, powinno się kurzyć zasiewnikiem. No chociaż yy, teorie są różne. Wczoraj oglądałem film yy, Grzesia Bardowskiego yy, i oni sieją dużo prędzej jęczmień. Yy, no, jeżeli wychodzi i ten jęczmień yy, może inaczej. Możliwe, że w technologii bezorkowej da radę, ale w technologii takiej jak ja tutaj orkowej, jakbym to e, wsiał w tą mokrą ziemię jeszcze powiedzmy dwa tygodnie temu, podejrzewam, że e, podejrzewam, że ziemia by się zrobiła po prostu zielona, ale to nie od razu, tylko w, tam w, powiedzmy w czerwcu. Ziemia robi się zielona i ten jęczmień tak jakby nie mógł sobie z tym poradzić. Bo wiadomo, ziemia po orce jest, yy, jest spulchniona. Jeżeli wjedziemy w nią za mokrą, <clears throat> to oczywiście za mocno ją ubijemy i po prostu ten jęczmień nie może, nie może się później wybujać z tego, z tej, z tych opresji, robi się żółty i, i sam miałem taki przypadek chyba dwa lata temu. Zrobił mi się jęczmień jary, no jęczmień, mówię w sensie jęczmień, ale sieję tą mieszankę od paru lat jako jarę, jedyną jarę roślinę, także yy, będę używał tego, że jęczmień. Na obrzeżu pola trzy przejazdy, nie, tfu, źle mówię, dookoła trzy poprzeczniki. Yy, wiadomo, od sąsiada, od rowu i od drogi, takie, taki układ pola zrobił mi się żółty na około półtora metra. Żółty, nie rósł, o co chodzi? Pojechałem na to pole i chwilę musiałem pomyśleć. Wiecie, co było przyczyną?
To, to były trzy bruzdy zaorane pługiem na wiosnę. Faktycznie, że wjechałem dosyć wcześnie, przerzuciłem tą mokrą ziemię i już koniec. Mówię, i już te, te półtora metra, no nic tam praktycznie nie było. Także yy, tak jest z tym jęczmieniem. Yy, lubi mieć, lubi mieć swoje. Yy, odmiana Soldo, odmiana Soldo jedna z moim zdaniem z lepszych odmian na naszym terenie. Yy, <clears throat> yy, moim zdaniem fajnie plonuje. Niska zawartość włókna, yy, mało ości, chociaż w ubiegłym roku wiadomo, yy, to znaczy nie bierzmy ubiegłego roku <clears throat> ubiegłego roku nie bierzmy pod uwagę w ogóle, ponieważ yy, lata ekstremalne, yy, wiadomo, nie pokazują nam nic. Znaczy nie pokazują nic w sensie, znaczy jeden rok jest, to jest za mało, żeby wyciągać jakieś wnioski pochopne, bynajmniej w rolnictwie. To jest za mało, za krótki okres czasu. No co dalej? Wysiew. Sieję około sto, sto siedemdziesiąt kilogramów, niecałe. Bo w tej mojej mieszance chodzi o to, żeby było sto kilogramów jęczmienia i siedemdziesiąt kilogramów pszenicy. Około, wiadomo. Jeżeli kupujemy wszystko nowe z centrali, ok, idzie to sobie ustawić. No ale jeżeli się produkuje własny materiał siewny, to już nie za bardzo. <coughs> Tak to jest. Jedną działkę już zasiałem, taką czterohektarową, teraz tą drugą czterohektarową. Za dużo nie sieję tego jarego w tym roku. Yy, no z racji na to, że niestety rośliny jare są bardzo zawodne. No, zasiałem więcej jęczmienia ozimego, zresztą o, tu jest moja działka też. Także zobaczymy, co, co w ten sposób wyjdzie. Teraz robimy ścieżkę.
O, tutaj jest teraz moje autorskie, yy, moje autorskie znaczniki się zmieniają. Może chwilę do tyłu, zobaczymy jak to idzie. Za szybko nie pojadę. O, tak to idzie. Temat agregatu był wałkowany na jesień. Wytłumaczyłem wtedy w filmie, co tam, jak tam, jak go budowałem. <clears throat> Dla przypomnienia, yy, siewnik, yy, siewnik to jest Rabewerk Multidrill M trzysta, nabudowany yy, dziewięć siedem rok bodajże, dziewięć siedem. Yy, chodzi u nas już dwa sezony, trzy sezony, jakoś tak. Yy, fajny siewnik, ma swoje minusy oczywiście, jak, jak każda maszyna. Dlatego nigdy, yy, można zauważyć na moich filmach, nigdy nie mówię, że yy, najlepsze, czy najgorsze, czy, czy coś, coś tam, to coś tam w tym stylu. Przeważnie staram się mówić, że moim zdaniem to jest dobre lub moim zdaniem to jest nie do końca. <coughs> Ja jeszcze trochę przeziębiony jestem. No. No, siewnik nabudowany, tak jak już mówiłem, Rabe. Tych siewników już Rabe nie produkuje, nawet ich następców, ponieważ ten zakład kupił Pontiger. I Pontiger chyba Vita, Sem, to jest praktycznie bardzo podobna maszyna do tego siewnika. Do siewnika M E L, bo to jest M trzysta, a do siewnika załóżmy M E L, yy, M L czy coś w tym stylu. trzysta, no trzysta to szerokość, wiadomo. No to ten Pontiger jest bardzo, można powiedzieć, że identyczny. Oczywiście jest tam parę rzeczy zmienionych, bo interesowałem się takim siewnikiem. Yy, nieco zmienili tam aparaty wysiewające. Unowocześnili go po prostu. Yy, Podoba mi się ten siewnik, bardzo fajny. <clears throat> Takim siewnikiem bodajże pracuje Michał. Michał nieprofesjonalny rolnik, na pewno go znacie. On to kupił nowe, prawda, chyba i, i no fajny, fajny siewnik. Też mi się taki ma marzył. No i stale mi się marzy, no ale na razie są inne, inne, inne potrzeby. Muszę za rok chyba nie dam rady, ale za dwa lata muszę koniecznie myśleć o opryskiwaczu, no, bo mój już się kończy. Także no wiadomo, zawsze jest coś. No a wracając właśnie do tematu agregatu. Siewnik, jak mówiłem już chyba trzy razy, Rabe. Yy, agregat, czyli włóka i zęby Mark Sting. A, a wał pochodzi od Amazony R P A D, od takiego agregatu. Wał oponowy z pierścieniami w środku. No, jak ścieżkę robię, to zawsze sobie cofnę. Już wiem, w razie czego, jakiegoś sypania czegoś. <clears throat> Już się nie pomylę. Bo pomyłki się zdarzają niestety. Wszystko przez to, że się mało tego robi. Jak już dojdziesz do wprawy, to już jest koniec siewu. Tak jest ze wszystkim. O, ścieżka zaznaczona kołami ciągnika. Nawet e, takie coś nawet pomoże przy opryskach e, przedwschodowych. Bo już jak się wleci w ten tor, to już wiadomo, gdzie, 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 gdzie jechać. I tak dalej, i tak dalej. No, co do parametrów siewu, nawożenie mówiłem przy okazji obchodu yy, pól z cynkiem, yy, ale przypomnę, yy, tak pokrótce, to jest dziewięćdziesiąt potasu, sześćdziesiąt fosforu i <clears throat> dziewięćdziesiąt dwa azotu. Tyle, takie nawożenie tu zastosowane. Ta działka jest po pszenżycie ozimym yy, i po poplonie F A tam czternaście A czy B, jakoś tam. Także Także yy, co jeszcze? Co jeszcze w tym filmie się chciałem yy, poruszyć? Yy, jak widzieliście, yy, jak widzieliście yy, filmy z obchodów, yy, mam synka, mam również żonkę w domu. Yy, nazwa mojego kanału wzięła się właśnie od, yy, od imienia synka. On jest Maksymilian. Yy, dlatego yy, tak sobie wymyśliłem. W tym skrócie Agro Maks yy, jest również yy, ukraiński, ukraiński program, yy, tfu, ukraiński kanał YouTube'owy Agro Maks, ale on się nazywa jakoś tam Agromaksymilianiczuk, czy Niuk, czy jakoś tam, także stwierdziłem, że to chyba nie będzie miało żadnego, żadnego znaczenia. Nie podszywam się pod niego w żadnym wypadku. <clears throat> Też fajne tam filmy są. No ale co zrobić, tak to jest. Dopiero później po wymyśleniu, jak wpisałem wyszukiwarkę, to się okazało, że jest taki, jest taki właśnie yy, kanał. No ale co zrobić? Lecimy dalej z tematem. Yy, po co nagrywam? Szczerze wam powiem, że nie wiem po co. Nie robię tego dla pieniędzy, nie robię tego dla sławy. Yy, nie wiem w sumie jak to można wytłumaczyć. Po prostu yy, taka moja historia z YouTube'em, że <laughs> że faktycznie nie, nie zdawałem sobie do końca sprawy, że tyle wiedzy takiej rolniczej można tam znaleźć. Wiadomo, siadałem tam nieraz, bardzo rzadko, jakieś tam piosenkę, jakąś tam <coughs> jakiegoś tam malucha, co ciągnął przyczepy, widziałem. Chyba wiecie u kogo nawet. <clears throat> A poza tym, a poza tym, jak to poza tym. Yy, nie, nie zdawałem sobie w ogóle sprawy. Dopiero o, o, po jakimś czasie, jakimś dziwnym yy, przypadkiem obejrzałem sobie <clears throat> vlog żniwny Perkinsa z kombajnu. Kurczę, mówię, fajnie. I stwierdziłem, że a może też spróbuję, przecież jak ktoś chce, to, no bo nie wiem, różnie to jest odbierane, ale yy, Raczej z nas nikt konkurencją nie jest dla siebie, no bo <clears throat> bo każdy może oglądać i każdy może w sensie oglądać co chce i kogo chce. Ja tam też parę oglądam, oglądam Słomka, Kulę, i oczywiście Perkinsa, rolnika nieprofesjonalnego i paru jeszcze teraz takich Szoko dwanaście <clears throat> i no i jeszcze paru tam innych z innych dziedzin, bo nie tylko człowiek żyje rolnictwem, wiadomo. I myślę, że nikt do nikogo pretensji nie ma, że coś tam nagrywa, czy, czy coś tworzy. Jednym to wychodzi lepiej, drugim to wychodzi mniej. Ja niestety jestem z tych, co im to wychodzi mniej. Ale ja się tam nie przejmuję. Zobaczymy, może to się jakoś rozwinie w przyszłym czasie i będzie lepiej. Nie planuję jakoś, że, że odrzucę to i nie będę nagrywał. Nie będę nagrywał na pewno filmów jakichś tam yy, o yy, oprowadzaniach, coś w tym stylu, bo to niepotrzebne. <clears throat> yy, moim zdaniem. Yy, nie będę też w najbliższym czasie nagrywał na pewno o ochronie, chociaż o ochronie będę mówił zbóż i rzepaku, ale nie będę nagrywał yy, z, przez sprzęt. Niestety muszę mieć otwarte okno w, w ciągniku, a staram się pryskać przeważnie w masce, dlatego nie będę nie będę nagrywał w tym czasie. <clears throat> Ale myślę, że ci czołowi ci czołowi youtuberzy myślę, że wypełnią to lukę szczelnie, także w ogóle nie, nie ma się czymś, czym przejmować, co jak idzie znaleźć. Dlatego myślę, że to wielka tragedia nie będzie. No, a tak jeszcze wracając, to pierwszy film w tym roku z tego ciągnika. Dzisiaj sześć dziewięć dziesięć.
O, jeszcze dlaczego yy, jedna rzecz mi się nasunęła. Yy, sieję około jedenaście, jedenaście i pół na godzinę takiej prędkości. Jednak w bryłkach zwalniam. Jak są takie bryły dosyć, chociaż teraz na wiosnę to nie ma znaczenia. Znaczenie to ma przy siewie rzepaku czy tam ozimin, ponieważ tu redlice są stopkowe. Jeżeli z dużą prędkością wjedziemy w bryły, to te redlice zaczynają podbijać do góry i automatycznie zmienia się głębokość siewu, przez co no mamy niestety gorsze wschody. <clears throat> Bo, nie, bo jeszcze jeżeli to ziarenko wpadnie na <clears throat> tą mokrą ziemię, pół biedy. Ale jeżeli wpadnie na samą górę, no to już nie mamy wschodów w ogóle. Albo w tą warstewkę suchą i już nie mamy wtedy wschodów w ogóle i już wtedy jest problem, co tu jest, czemu tu nie wschodzi. Także dzisiaj skończę siewy i biorę się za yy, tato rozsieje resztę nawozu dzisiaj na pszenżyto i biorę się za yy, szykowanie opryskiwacza do sezonu, bo oczywiście jeszcze jestem w lesie z tym tematem. Jak to uszykuję, to, to muszę robić zabiegi na rzepaku, skracanie yy, i no i walka, znowu walka. Jak na wiosenne warunki twardo, jednak jak przychodzi mróz, to te, yy, to ta ziemia po zimie jest bardziej spulchniona. Jest jakby mróz roz, rozsadzi ją, podniesie do góry i potem ona jest taka fajna pulchna, a jednak w tym roku bez mrozu <clears throat> i mamy tą ziemię bardzo zbitą, przez to dosyć, dosyć głęboko agregat mam wpuszczony, żeby to wyrównało, rozrównało i uprawiło. Orka też była w suchych warunkach, to też niedobrze. Też to ma ujemny, ujemny wpływ na, na dalsze, na dalszą uprawę.
Jednak yy, jak to z technikum nas uczyli, że technikum, czy tam w książkach mądrych, yy, że ziemia do każdego zabiegu agrotechnicznego powinna mieć optymalną wilgotność. To pamiętam. <clears throat> Co to znaczy tak do końca optymalną, ale no to już każdy musi wiedzieć, kiedy jest to optimum. No, wracając jeszcze do historii kanału, yy, dlaczego to robię? Yy, nagrałem kiedyś w dwa tysiące szesnastym roku jeden film, no taki normalny tam, prasa tam, pierwszy film, zresztą każdy może sobie wrzucić na, yy, w moim, na moim kanale jest ten film do dzisiaj. I tak jakoś mnie to yy, wrzuciłem, ale to nie miało jakiegoś tam odzewu, jakiegoś tam w ogóle niczego. No ale dobra. Teraz yy, teraz stwierdziłem, że trochę ponagrywam. <clears throat> I muszę powiedzieć, że żona mnie bardzo w tym wspiera, bo jednak to zużywa trochę czasu. Yy, trzeba to nagrać, trzeba to obejrzeć. Powiem tak, jeżeli oglądasz mój film i, i, i twierdzisz, że no może mam trochę racji, może e, chciałbyś, żebym tworzył, tworzył dalej, tworzył więcej, e, naciśnij subskrybuj. Zobaczymy, może się kanał jakoś ciekawie rozwinie. Zawsze służę pomocą w jakichś tam e, w jakichś tam e, tematach mechanicznych. Staram się ludziom pomagać. Część ludzi do mnie e, dzwoni, część ludzi pisze na jakieś tam tematy mechaniczne nawet. Także jeżeli chcesz, naciśnij subskrypcję, a jeżeli e, chcesz dostawać powiadomienia, naciśnij ten dzwoneczek obok tej subskrypcji i będziesz wiedział, co się dzieje u mnie na kanale.
To chyba by było na tyle dzisiaj. Także pamiętaj <clears throat> o czerwonym guziku. <clears throat> Naciśnij go, co ci zależy. Nic na tym nie tracisz. Ja też bardzo dużo, yy, dużo kanałów subskrybuję, dość, dość dużo, moim zdaniem. Także zachęcam jeszcze raz. Yy, to jest zawsze taka motywacja do działania, do, do myślenia, jak nagrać kolejny film. Yy, dlatego jeśli, jeśli możesz, masz chęć, naciśnij. Dobra, by było na tyle, nie będę się rozgadywał. Jak jakieś pytania, to yy, proszę o komentarzu. Także do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, na razie, cześć.